No i jesteśmy, słuchajcie, już w bitwie. I co my tutaj mamy? Mamy drużynę czerwonych, czyli SD-22 i zestawienie Napoli, Stalingrad, Ohio, Pietropawłowsk i Kleber. Czyli tutaj się nie zmieniło nic z ostatniej bitwy. I słuchajcie, mamy z drugiej strony Libertad, Shimakaze, Stalingrad, Marsylia i Wenecja. Jednak zwycięskiej ekipy się, słuchajcie, nie zmienia. No zobaczymy, jak tutaj koledzy będą mogli sobie pograć. Zobaczymy. Zwycięska ekipa, jak i jedna, tak i druga jest już, moi drodzy, na samym starcie zwycięzcą, z tego względu, że chwała im za odwagę. Dużo drużyn nie chciało przyjść, nie mogli się zebrać, narzekali, płakali, a to tamto, a jednak liczy się dobra zabawa. I co tutaj nam kapitanowie na tych bitwach zapewniają. Ok, widzimy, słuchajcie, drużyna czerwonych rozpływa się już na poszczególne punkty. Napoli płynie w kierunku Charlie. Tutaj widać, że Ohio z drużyny czerwonej chyba zostanie na środku ze Stalingradem, chociaż nie wiadomo, czy ten Stalingrad czy jest obecny. No i Kleber i Pietropawłowsk podążają do punktu Alfa. A z drugiej strony, moi drodzy, Shimakaze podąża do punktu Alfa. Stalingrad gdzieś będzie próbował się schować za wyspą, asekurować. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. No i tutaj dwa okręty, Wenecja i Marsylia, płyną w Bravo. Zobaczmy, jak to się będzie tutaj przedstawiało. I już mamy praktycznie rzecz biorąc czarno na białym. Napoli wpływa w kapa. On będzie przejmował ten punkt, już przejmuje. <clears throat> W tym momencie drużyna czerwonych będzie prowadzić. Zieloni również wpływają w punkt. Trzeba tutaj uważać, bo jest Kleber i on może tutaj zrobić kuku, chociaż jest tutaj różnica w wykrywalności okrętów i, moi drodzy, Kleber może być tutaj Kleber z daleka wyświecony. Na razie jeszcze nie jest. Shima krąży i czekamy na efekt przejęcia przez Klebera kap. Nie chcę tutaj kapitan widzieć na Shimie atakować. Pewnie przejrzał tutaj z własnego doświadczenia, że może znajdować się tutaj Pietropawłowsk. No i dwa okręty, a nawet trzy, one tutaj już płyną i Stalingrad, słuchajcie, jest za wyspą. Wszystko tutaj jest skoordynowane.
Jedynie co Shima wypuszcza torpedy. Nic tu na razie nie widać, nic nie słychać. Nie widzę żadnych okrętów wyspotowanych. No i Pietropawłowsk wypuścił w tym oto momencie radar i Shimakaze została wyspotowana. Kleber jeszcze nie oddaje żadnej salwy. Opływa daleko i jednak strzela do Shimy. I zobaczmy, czy ta Shima dostanie jakieś tutaj obrażenia. Chyba raczej jednak dostaje, a Kleber będzie próbował opływać już tą Shimę i atakować z drugiej strony. No zobaczmy. Zobaczmy tutaj, co się dzieje. No Stalingrad utknął, czeka, moi drodzy, na dogodną sytuację, aby gdzieś tutaj postrzelać. No i z tej strony to, co żeśmy widzieli, szeroko, szeroko Marsylia podąża i Wenecja będą chcieli tutaj opłynąć drużynę czerwonych. Zobaczcie, bardzo szeroko jest tutaj Napoli, cały czas pilnuje z tego punktu. No i Libertad już z artylerią dodatkową, pomalutku, jeszcze akurat nie z artylerią dodatkową, ale pomalutku się tutaj będzie zbliżał w kierunku Ohio, dając salwę. No i zobaczmy, jak to wyjdzie. Jest Pietropawłowsk, Stalingrad gdzieś z tyłu. No tak na razie wszystko jest pod kontrolą. Tutaj czerwoni przejęli dwa punkty. Oni w tym momencie nie będą atakowali. Oni będą starali się zatrzymać za wszelką cenę tutaj zielonych, żeby ci zieloni nie mogli przejąć żadnych punktów. Jest tutaj już walka pomiędzy Ohio i Libertatem. Libertat atakuje go tutaj artylerią swoją dodatkową. No i teraz Shima mogłaby delikatnie tutaj podpłynąć i sypnąć tymi torpedami. No, zobaczymy, czy to zrobi. Stalingrad cichutko również za wyspą i na razie nie daje tutaj o sobie znać. Z drugiej strony mamy dwa okręty, Wenecja i Marsylia, które będą chciały przejąć punkt. Chociaż nie spieszy im się z tym wszystkim. Poszły torpedy do Libertata. No słuchajcie, idą również trzy paczki torped. Czy te torpedy wejdą, słuchajcie, w Ohio, jeżeli to Ohio przytuli torpedy, a myślę, że raczej tak, bo to tak te torpedy zostały wypuszczone, no to jednak może się coś tutaj zadziać. Jest wyświecona Shimakaze. Shimakaze zostaje obijana i ucieka Ohio. No on teraz jest na ostrzu noża, czy dostanie torpedę, czy uda mu się wykręcić? Dostał! Nie dostał niestety, on tutaj ma zalanie, artyleria dodatkowa z Libertata no robi też konkretną robotę, zobaczcie, i topnieje w oczach Ohio.
Ohio, chociaż nią się w tej chwili naprawił i to jest kwestia salwy i Libertad nie dostaje tutaj torped i Ohio spoczywa na dnie. No tutaj czerwoni musieliby czekać, nie atakować, oni jednak zaatakowali. No i troszeczkę to się zemściło. Jest tutaj Stalingrad. Za wyspą następny Stalingrad, który jest ostrzeliwany z artylerii dodatkowej przez Libertata. Kleber również jest tutaj mocno obijany. Dostał potężną tutaj działę, stracił dużo, słuchajcie, HP. No i teraz co zrobi Kleber? On szybciutko tutaj płynie, chce za wszelką cenę sypnąć tymi torpedami, zatopić Libertata. Libertat odpływa. Zobaczmy, czy Kleber zostanie unieszkodliwiony. Kleber, on kończy się, wysyła wszystkie torpedy, albo ty, albo ja i już Kleber poszedł na dno. I Libertat, czy Libertat, oj, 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 i Libertat również jest na dnie. Czerwoni stracili dwa okręty. Jest tutaj Stalingrad na dobicie. SD-22, oni w tym momencie stracili Stalingrada, ależ on dostał potężną salwę, moi drodzy, i zostaje Pietropawłowsk oraz Napoli. Zieloni przejęli inicjatywę, przyjęli pałeczkę, oni w tym momencie prowadzą, mają dwa punkty, mają stracony tylko jeden okręt, no i Napoli wypuszcza torpedy w kierunku zapewne Marsylii. Z drugiej strony jest Pietropawłowsk. Poszły do Pietropawłowska torpedy, czy ten Pietropawłowsk dostanie te torpedy? Zobaczmy. Ale tu jeszcze gdzieś widziałem stojącego za wyspą jest Stalingrad, zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy. I idą te torpedy, czy ten Pietropawłowsk dostanie, wchodzi w uliczkę i niestety nie udało się, nie łapnął tych torped. Na swoje szczęście nie łapnął torped, ale jest, słuchajcie, Shima wyświetlona, jest Stalingrad i teraz kto jest mocniejszy? Czy ten Pietropawłowsk, czy te dwa okręty, niszczyciel z krążownikiem? No po prawej stronie tam jeszcze oddaje strzał do Wenecji, jest i Marsylia. Oni powinni pomóc tutaj tym dwóm okrętom, żeby zatopić tego Pietropawłowska. Zniknie? Nie zniknie. O, zniknęła Shima, moi drodzy. Shima już jest w tej chwili niewyświecona, ale idzie tu Stalingrad. Czy ten Stalingrad zdecyduje się popłynie na rama? Za chwileczkę zobaczymy. Właściwie mógłby to zrobić, nic by się tutaj takiego nie stało, a Marsylia z Wenecją mogłaby pogrążyć Napoli. Tam oczywiście jest pod koniec, słuchajcie, mapy. No zobaczmy, czy będzie ram. Czy będzie ram? Na to wychodzi, że będą te okręty chyba się ramować. Jest strzał w Stalingrada. No, zobaczymy, zobaczymy. No, Shima na razie nie bierze udziału wielkiego. Jednak chyba Stalingrad nie chce ramować. Zobaczcie, on idzie na wstecznym biegu. I zobaczmy, co tutaj jeszcze dostaje Pietropawłowsk. Następną salwę. No i pokazała się Shima. Ona wypuszcza torpedy. I teraz szybciutko.
Czy pokaże swoją burtę Pietropawłowsk, czy dostanie od Stalingrada? No zobaczcie, jak od Stalingrada wszystkie pociski odbijają się tak jakby grochem o ścianę. No i zobaczcie, ja myślałem, że to dojdzie do rama. Jednak Pietropawłowsk, czy będzie chciał zejść z twarzą i jednak ramować? No on już tak biedny, tutaj nic wiele nie może uczynić, ale zobaczmy, czy przeżyje. No tutaj strzał do podpalenia Pietropawłowska. Zobaczmy. No i torpedy nie trafią. Pietropawłowsk na pełnej kicie płynie. Chce tutaj jeszcze zajść i trafić w burtę Stalingrada i właśnie to robi. I teraz jeżeli Stalingrad dostanie lub Pietropawłowsk, no nie powiem, żeby nie dostał. No oj, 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 oj. I trafienie. No tam dostał troszeczkę Pietropawłowsk, zobaczcie. Zobaczcie, co się tu teraz dzieje. No trzy, coś tam wybuchło. Czyli został Pietropawłowsk ostatnim okrętem i likwiduje Stalingrada. Pietropawłowsk wyszedł tutaj z obronną ręką i czerwoni pozostają przy jednym okręcie Pietropawłowsku, stracając tutaj dwa punkty. No i to już jest tylko kwestia 2 minut, aby tutaj bitwa się zakończyła. No Pietropawłowsk będzie kombinował jeszcze, żeby przeżyć, tak? Tsushima w międzyczasie, zobaczcie moi drodzy, wypuściła torpedy do Pietropawłowska i będzie przyjmowała punkt alfa, żeby zakończyć bardzo szybko ten pojedynek. No nic dodać, nic ująć. Zobaczmy, może jednak te torpedy jeszcze trafią. No raczej nie, bo Pietropawłowsk już tutaj będzie dziobował, on rozkłada ręce, no tak to dobrze wszystko było. Wystarczyło tylko bronić i byłoby ok, no ale no najlepszą obroną jest atak, tak, a niby jest, a okazuje się, że nie do końca. No trudno. No i tak drużyna czerwonych jest jedną ze zwycięzców tego turnieju. Muszę powiedzieć, że naprawdę wielki szacun dla drużyn, które zgłosiły się i wzięły udział w tym turnieju. Przypominam, że mamy to pierwszy dzień turniejów, za tydzień następny i zobaczymy, kto będzie tutaj wielkim zwycięzcą, kto zdobędzie nagrody. Zobaczymy. No, zostaje 37 sekund. Moi drodzy, tutaj się już nic nie zmieni. Wielkie zwycięstwo dla drużyny Shark, czyli drużyna Shark, czyli Klan Shark rekrutuje, wygrywa ten pojedynek z drużyną czerwonych SD-22, czyli Cienie Bosmana. 11 sekund i to będzie koniec.